Ja tą koszulkę bardzo się utożsamiałam z tym hasłem rusz dupę, bo ja uważam, że po prostu trzeba powiedzieć wprost, nie? Że trzeba zapierdalać, trzeba robić swoje, jak się chce być zdrowym, być sprawnym, fajnie czuć. Po prostu to jest mój prosty przekaz. Ja nie będę głaskać kogoś po plecach i udawać, że okej, będzie fajnie, zrób tak, zrób tak. Ale jakby koniec końców to jest twoja robota, którą ty masz zrobić. Jak ty mi płacisz za to pieniądze, czy tam nawet nie płacisz, bo ja dużo rzeczy też robię, wiesz, po prostu tak o z ludźmi, bo ja to kocham, nie? Ale jakby ja się strasznie z tym utożsamiam i chcę to tak powiedzieć prosto z mostu, nie? Boli cię głowa, jesteś ciągle zmęczony, tu ci strzyka, tu coś tam, co masz zrobić? No rusz dupę, idź i rób.
Rusz dupę.
To jest to ogólnie, to jest sposób na życie. To nie ma jakby... Możesz, jest miliony dróg, możesz sobie ich szukać, szukać, ale na końcu po prostu to i tak będzie, wiesz, ten ruch, twoje ciało, ono musi się ruszać, ty musisz wstać, ty musisz iść, ty musisz zrobić.
Wiesz, no.